Chwała Bogu, drodzy bracia, drogie siostry, za Jego wielką łaskę, za Jego wielką miłość, Jego dobroć. Pozwólcie, że jeszcze raz przekażę wam serdeczne pozdrowienia z naszego zboru z Marktredwitz. Nasi bracia, nasze siostry życzyli wam Bożego błogosławieństwa i serdecznie was pozdrawiali. Chciałbym zacząć usługę od pewnego miejsca z Bożego Słowa, które jest zapisane w liście Jakuba, w pierwszym rozdziale i od 12 wersetu. Błogosławiony mąż, który wytrwa w próbie, bo gdy wytrzyma próbę, weźmie wieniec żywota obiecany przez Boga tym, którzy go miłują. Niechaj nikt, gdy wystawiony jest na pokusę, nie mówi: przez Boga jestem kuszony. Bóg bowiem nie jest podatny na pokusy do złego, ani sam nikogo nie kusi. Lecz każdy bywa kuszony przez własne pożądliwości, które go pociągają i nęcą. Potem, gdy pożądliwość pocznie, rodzi grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. Tu Boże Słowo nam wyjaśnia i pokazuje, w jaki sposób w naszym życiu pokazuje się grzech. Najpierw pożądliwość, kiedy pocznie, rodzi grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. Dlatego mąż, który był bardzo mądrym człowiekiem, kiedy analizował życie na tej ziemi, on w swoim rozmyślaniu, w przypowieściach Salomona możemy przeczytać takie słowa. 4 rozdział, 23 werset. Czujniej niż wszystkiego innego strzeż swego serca, bo z niego tryska źródło życia. Drodzy bracia, drogie siostry, ta pożądliwość pojawia się gdzieś w naszych myślach, w naszym sercu, w naszym wewnętrznym człowieku. Ona bardzo przychodzi poprzez myśl. Jeżeli człowiek nie zareaguje właśnie na tą myśl w odpowiednim czasie, w odpowiednim momencie, on ją przyjmie, zacznie się nad nią zastanawiać, przyjmie tą myśl, która zacznie wykonywać pewną pracę. Ona jest poczęta w naszym umyśle, gdzieś w naszym sercu, w naszym wnętrzu. I ona ma bardzo wielką moc i powoduje, że ona zaczyna wprowadzać w nas w czyn, którego my nie chcemy, którego się brzydzimy, no już nie mamy siły, aby temu powiedzieć nie do końca. I bardzo często przychodzi właśnie moment, kiedy to, co gdzieś tam się znalazło w naszym wnętrzu, ono wykonuje swój owoc, wykonuje swoją pracę i grzeszymy. Dlatego Boże Słowo mówi: najbardziej z wszystkiego, co masz, strzeż swojego serca.
W drugim liście do Koryntian apostoł Paweł pisze takie słowa, 10 rozdział. On pisze i pisał do Koryntian. Ja wierzę to bardzo mocno, że on pisze do zboru w Legnicy. Ja wierzę bardzo mocno, że on pisze też do mnie, pisze do nas z Martredwic, dlatego że Boże Słowo jest wczoraj, dzisiaj, na wieki to samo i ono się nie zmienia. Tak jak nasz Pan Bóg, tak jak nasz Pan Jezus Chrystus. I w drugim liście apostoła Pawła do Koryntian, w drugim liście Pawła do Koryntian, 10 rozdziale, od pierwszego wersetu możemy przeczytać tak. A ja sam, Paweł, napominam was przez cichość i łagodność Chrystusową. Wiecie, przepraszam, że zatrzymam się na tym miejscu, ale kiedy czytałem to miejsce Bożego Słowa, jak bardzo brakuje mi tego w moim życiu. I odważę się powiedzieć, jak bardzo nam brakuje to w naszym życiu, aby przez cichość i łagodność Chrystusową mieć ze sobą pewne relacje. Umieć rozmawiać przez cichość i łagodność. Umieć się napominać przez cichość i łagodność Chrystusową. Myślę, że brakuje tego w dzisiejszym Kościele. Ja przyznam się, że brakuje tego w moim życiu, aby właśnie ta cichość i łagodność Chrystusową, ona mieszkała we mnie, w moim sercu, w moim życiu, aby ona mnie prowadziła. I apostoł Paweł mówi, napominam was przez cichość i łagodność Chrystusową, ja, który gdy jestem u was osobiście, rzekomo jestem pokorny, a gdym daleko jestem ponoć śmiały wobec was. Proszę was wtedy, abym po przybyciu do was nie musiał okazywać tej stanowczej śmiałości, z jaką zamierzam ostro wystąpić przeciwko niektórym pomawiającym nas o to, że prowadzimy cielesny sposób życia. Wiecie, zadałem sobie pytanie, co musiał apostoł Paweł zrobić w swoim życiu, żeby został w taki sposób oskarżony. Ja myślę, że gdyby dzisiaj apostoł Paweł żył i w tej mocy, której on chodził, Ducha Świętego, w tych objawieniach czy działalności Ducha Świętego, którą Duch Święty wykonywał przez niego, ja myślę, że byśmy go przyjęli z otwartymi rękoma, nie do końca byśmy zwracali, co on mówi, byśmy nawet nie byli ostrożni, przecież to apostoł Paweł. No na tamten czas znaleźli się ludzie, którzy patrzyli na apostoła Pawła. Ja nie wiem, co ich tak bardzo mocno zdenerwowało, co bardzo mocno tak ich pobudziło do tego, aby oskarżyć go o cielesny sposób życia. No apostoł Paweł pisze właśnie o tym. Zostałem pomówiony przez niektórych, że prowadzę cielesny sposób życia. I apostoł Paweł mówi, bo chociaż żyjemy w ciele, nie walczymy cielesnymi środkami. Gdyż oręż nasz, który walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej. I chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę, co ta Co ten oręż, ten duchowy oręż ma czynić w naszym życiu? Nim też unicestwiamy złe zamysły. To jest jedna rzecz. I wszelką pychę podnoszącą się przeciw poznaniu Boga i zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi, gotowi do karania wszelkiego nieposłuszeństwa, gdy posłuszeństwo wasze będzie całkowite. Ja dzisiaj nie będę akurat rozważał całego tego miejsca Bożego Słowa, ale chciałbym zwrócić na jedną rzecz, o której wymienia apostoł Paweł i mówi: zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi. Ja dzisiaj chciałbym powiedzieć o pewnej jednej myśli, wspomnieć, która z pozoru nie jest grzeszna, nie jest pożądliwością, nie jest jakaś wulgarna. Ona bardzo często przychodzi niespostrzeżenie. Nie jest ważne, w jakim wieku jest człowiek, czy jest starszy, młodszy, może młodzieżą, czy dzieckiem. No ta myśl może przyjść do każdego jednego z nas. I bardzo często nawet w naszym życiu możemy mieć podstawy do tego, aby tą myśl przyjąć. No ona jest bardzo niebezpieczna. Ona przynosi pewną truciznę do naszego życia. Jeżeli ja w odpowiedni sposób nie zauważę tej myśli, jeżeli ja nie zareaguję na tą myśl, ona przynosi pewną truciznę, pewną śmierć do mojego życia i mojego serca. Ja chciałbym podzielić się takim pewnym przykładem z Bożego Słowa, które jest zapisane w Księdze Daniela. Jest to 4. rozdział. Ze względu na czas nie będziemy czytać całego tego rozdziału, ale Nebukadnezar ma pewien sen, który go bardzo mocno zaniepokoił. On poprosił swoich urzędników, aby mu wyjaśnili ten sen. Nikt nie był w stanie tego snu wyjaśnić, oprócz Daniela, który był tam u niego służył. Daniel mu wyjaśnił ten sens tego snu. Sam Daniel był przerażony pewnym Bożym przesłaniem, które Bóg powiedział do Nebukadnezara. On bał się nawet mu to powiedzieć. Później nawet zwrócił się do niego, zmazł swoje grzechy sprawiedliwością. On mu powiedział, pokazał mu pewien sposób, co może uczynić, co może zrobić, aby ten sen nie wypełnił się w jego życiu. Ale od 26 wersetu tego rozdziału 4 możemy przeczytać takie słowa.
Gdy bowiem król Nebukadnezar po upływie 12 miesięcy przechadzał się po pałacu królewskim w Babilonie, odezwał się król i rzekł: czy to nie jest ów wielki Babilon, który zbudowałem na siedzibę króla dzięki potężnej mojej mocy i dla uświetnienia mojej wspaniałości? Gdy słowo to było jeszcze na ustach króla, zagrzmiał głos z nieba: oznajmia ci się, królu Nebukadnezarze, że władza królewska zostaje ci odjęta. Będziesz wypędzony spośród ludzi. Będziesz mieszkał ze zwierzętami polnymi. Trawą jak bydło będą cię karmić i 7 wieków przejdzie nad tobą, aż poznasz, że Najwyższy ma władzę nad królestwem ludzkim i że daje temu, komu chce. W tej chwili spełniło się słowo na Nebukadnezarze. Wypędzony został spośród ludzi i jadał trawę jak bydło, a rosa niebieska zraszała jego ciało, aż jego włosy urosły jak u orłów pierze, a jego paznokcie jak u ptaków pazury, a po upływie dni ja, Nebukadnezar, podniosłem oczy ku niebu, a gdy znowu rozum mi powrócił, wtedy pobłogosławiłem Najwyższego, a żyjącego wiecznie chwaliłem i wysławiałem, gdyż Jego władza jest władzą wieczną, a Jego królestwo z pokolenia w pokolenie. A wszyscy mieszkańcy ziemi uważani są za nic, według swojej woli postępuje z wojskiem niebieskim i z mieszkańcami ziemi. Nie ma takiego, kto by powstrzymał jego rękę i powiedział mu, co czynisz. W tym właśnie czasie powrócił mi rozum i dostojność. I powróciła mi moja okazałość na chwałę mojego królestwa. Moi doradcy i moi dostojnicy szukali mnie i znowu przywrócono mnie do godności królewskiej i dano mi jeszcze większą władzę. Teraz ja, Nebukadnezar, chwalę, wywyższam i wysławiam Króla Niebios, gdyż wszystkie Jego dzieła są prawdą, Jego ścieżki są sprawiedliwością. Tych zaś, którzy pysznie postępują, może poniżyć. Wiecie, próbowałem sobie wyobrazić tę sytuację króla, który zostaje wypędzony spośród ludzi, zachowuje się jak zwierzę, jada trawę. Myślę, że to nie było przyjemny widok i dla niego, jako dla człowieka, jako króla, ale też dla tych, którzy gdzieś tam go mogli zobaczyć i widzieć, żyjącego właśnie pośród zwierząt i zachowującego się tak jak nie człowiek. Jedna myśl, która przyszła do jego serca. Wiecie, ta myśl jest bardzo mocna, ona ma niesamowitą moc. Nebukadnezar wiedział, co się wydarzy w jego życiu. Pan Bóg mu to objawił przez sen, a przez swojego sługę Daniela wytłumaczył mu, co się wydarzy w jego życiu.
Boże Słowo nie pisze, jak on długo się męczył, jak długo z tym walczył. No Boże Słowo mówi, że pewnego dnia wyszedł i popatrzył na wielkie miasto Babilon. I Boże Słowo i historia potwierdzają, że to miasto było wielkie, potężne, wspaniałe. Dzisiejsze ruiny tego miasta, one też w jakiś sposób zachwycają i pokazują wielkość tego miasta. Wielu ludzi, którzy są architektami, technologami, są zdziwieni, jak można w tamtym czasie, nie mając takiej technologii nawet jak dzisiaj, można było wybudować takie miasto. On miał podstawę powiedzieć, to ja wybudowałem, to ja to uczyniłem, to ja to zrobiłem. Ale on w tym nie oddał Bogu chwały. On zapomniał o tym, że jest ktoś wyżej nad nim. Drodzy bracia, drogie siostry, ta myśl, która przychodzi, to ja jestem lepszy. Podzielę się wam pewnym przeżyciem z mojego życia. Pewnym doświadczeniem, które było bardzo mocne i które będę mówił z wielkim wstydem przed wami. Ale będę bardzo szczery i powiem wam, jak było. Pewnego razu, wracając akurat z pewnego spotkania braterskiego, na którym były podejmowane pewne decyzje, pewne kierunki działania, nie będę o tym mówił, nie w tym rzecz, nie jest to najważniejsze. Ja wracałem do domu, zastanawiałem się, analizowałem i nie wszystko mi się podobało. Nie ze wszystkim byłem zgodny i miałem prawo mieć swoje zdanie. I to nie było złe. Mieć swoje zdanie, mieć swoje wyobrażenie. Wiecie, tylko że mi właśnie zabrakło tej łagodności i cichości Chrystusa, o której apostoł Paweł wspominał, o której przeczytaliśmy dzisiaj. Gdzie ja powinienem zadzwonić do moich braci, zadać pytania, wyjaśnić pewne rzeczy, powiedzieć swoje zdanie. I myślę, że nie doszłoby do pewnej sytuacji w moim życiu. Te myśli były bardzo mocno. Dlaczego tak? Dlaczego inaczej? Przecież można było inaczej zrobić. Miałem naprawdę wiele argumentów, które usprawiedliwiały moją wizję, moje zdanie, moje decyzje. Wiecie, to było tak bardzo mocne, że położyłem się spać, nie mogłem spać. Ja cały czas to myślałem, analizowałem, zadawałem sobie pytanie. I przyszedł moment, kiedy dopuściłem właśnie tą myśl. Ja zrobiłbym to lepiej.
Ja zrobiłbym to lepiej niż moi bracia. Ja podjąłbym lepsze decyzje. Pokierowałbym w lepszy sposób. I to był mój błąd. I to był mój błąd. Ja pamiętam ten czas bardzo dobrze. Kiedy mój umysł, kiedy moje serce przyjmowało kolejną tą myśl, gdybym miał coś do powiedzenia, gdyby to ode mnie było uzależnione, gdybym mógł coś więcej zrobić, ja bym to zrobił lepiej. Wiecie, diabeł wykorzystuje każdą taką sytuację. On jest perfidny w swoim działaniu. I Boże Słowo mówi, że on kroczy jako lew ryczący i on obserwuje nas bardzo mocno. I on wtedy, kiedy widzi właśnie, że Alek przyjął taką myśl, on zaczyna atakować. Jedna myśl za drugą. Dlaczego? Wiecie, w Bożym Słowie jest napisane w przypowieściach Salomona w 16 rozdziale, 18 werset. Pycha chodzi przed upadkiem, a wyniosłość ducha przed ruiną. 18 rozdział, 12 werset. Nie jeden jest butny przed upadkiem, lecz chwałę poprzedza pokora. Drodzy bracia, drogie siostry, ja nawet nie wiem kiedy. Ja teraz z perspektywy czasu jestem to w stanie ocenić, no na tamten czas ja tego nie zauważałem. Ja nawet tego nie zwróciłem na to uwagę, co się dzieje w moim sercu i w moim życiu. Ja byłem przekonany, że ja mam rację. Ja byłem przekonany, że ja wiem najlepiej. Ja byłem przekonany, że wszyscy popełnili błąd, tylko nie ja. Gdybym mógł coś powiedzieć, gdybym mógł coś zrobić, ja bym to zrobił całkiem inaczej. Może nie całkiem inaczej, ale wiele rzeczy inaczej. Podjąłbym inne decyzje, byłoby to lepiej. Dużo lepiej. I patrząc z perspektywy czasu, nawet nie zauważyłem, kiedy miłość, którą powinniśmy mieć jako ci, którzy idą za Jezusem Chrystusem, ona ucieka z mojego serca. Na całe moje szczęście ja z nikim nie rozmawiałem na ten stan. Ja sam z sobą rozmawiałem w moich myślach. No ja dopuściłem, że zacząłem narzekać na moich braci, że zacząłem nazywać ich po imieniu. Wiecie, nawet nie zauważyłem, jak zacząłem szydzić z moich braci, wyśmiewać się. Ja nawet nie zauważyłem, kiedy zacząłem postępować tak, jak Biblia mnie nie uczy.
I był taki moment, pamiętam go jak dzisiaj. Miałem coś załatwić na mieście, już nie pamiętam co, nieważne, wsiadam do samochodu. Jadę i myślę cały czas. To był czas skoncentrowany na analizowaniu wielkiego Alka, który jest bardzo mądry i umie wszystko i najlepiej. I kiedy jadę, zaczynają się pojawiać myśli, których nigdy nie chciałem. Zaczynają pojawiać się myśli, które zaczynają rujnować, ja widzę, to czuję, rujnować moje życie. Ja jadę, jestem skoncentrowany na drodze, z jednej strony, z drugiej strony analizuję wszystko, co bym zrobił, jakbym to zrobił, a z trzeciej strony przychodzi diabeł i mi podsuwa myśl. A to nie ma żadnego sensu. Zrezygnuj z wszystkiego, po co ci to? Zrezygnuj z służby dla Boga, przecież widzisz, że to nie ma sensu. To nie jest potrzebne tobie. Ty modlisz się o swego syna, a Pan Bóg jakby nie odpowiada. Nawet modlitwa nie ma żadnego sensu. Drodzy bracia, drogie siostry, ja tak jadę, zastanawiam się i mówię, coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Wiecie, to było coś duchowego, a zarazem ja to widziałem w sposób cielesny. Mówię, Boże, coś jest nie tak. Coś się stało, coś się wydarzyło w moim życiu. Dlaczego przychodzą do mojego serca takie myśli? Boże, przecież ja tyle widziałem Twojej łaski, miłości, dobroci, Twojego błogosławieństwa, Twojej pomocy w moim życiu. I widzę i czuję, jak wiara wychodzi ze mnie. Jak to życie, te duchowe życie wychodzi ze mnie, jak umieram. I wchodzi ciemność. I wchodzi śmierć. Ta duchowa śmierć. Pamiętam jak dzisiaj. Ja nie krzyczałem, ja darłem się. Siedziałem w samochodzie, trzymałem ręce na kierownicy, jechałem i darłem się. Boże, pomóż mi. Boże, pomóż mi. Ja nie chcę umierać. Ja nie chcę umierać. Ja nie chcę tak zakończyć swojego życia na tej ziemi. Ja nie chcę umierać. Pomóż mi. Zawróciłem, zatrzymałem samochód, zawróciłem samochód. Już nie było dla mnie ważne, co miałem zrobić. Wróciłem do domu, uklękłem i powiedziałem: Boże, jeżeli jest to możliwe, ratuj mnie. Ja nie chcę być buntownikiem. Ja nie chcę tym, który szydzi z moich braci. Ja nie chcę tego, ja tego nie chcę. Ja nie chcę stracić wiary. Boże, pomóż mi. Ja dziękuję mojemu Bogu dzisiaj, że mogę stać przed wami i powiedzieć, że On mi pomógł. To jest tylko Jego łaska, Jego miłosierdzie. To, że jestem tu na tym miejscu, to jest tylko Jego łaska, Jego miłosierdzie, że nie pozwolił, abym upadł. Że nie pozwolił, abym się rozbił.
Że nie pozwolił, abym przyjął coś, co nie jest od Niego, co nie jest Jego błogosławieństwem i Jego pragnieniem. Drodzy bracia, drogie siostry, jedna myśl, nic więcej. To nie był ani uczynek, to nie było nic innego, to nie były słowa. Jedna myśl. Jesteś lepszy. Mógłbyś zrobić to lepiej. Drodzy bracia, drogie siostry, my znamy to miejsce Bożego Słowa, które są zapisane też w przypowieściach Salomonowych. Trzeci rozdział, 34 werset. Z szyderców szydzi, lecz pokornym okazuje łaskę. Drodzy bracia, drogie siostry, ja tego doświadczyłem w swoim życiu. Kiedy Boża obecność, kiedy Boża ochrona, ona odchodziła z mojego życia i z mojego serca. Dlaczego? Dlatego, że ja przyjąłem postawę szydercy. Dlatego, że ja przyjąłem postawę pysznego człowieka. Drodzy, ja myślę, że warto przeanalizować swoje życie i swoje postępowanie, swoje myślenie i swoją mowę. Warto sprawdzić w świetle Bożego Słowa i tego, co Bóg mówi. Kiedy zauważam, że nie ma miłości we mnie, kiedy zauważam, że innych traktuję gorzej jak siebie i mogę mieć nawet na to podstawy, ale jeżeli traktuję gorzej jak siebie, Boże Słowo mówi bardzo wyraźnie, miej innych za wyższych od siebie. Boże Słowo nas naucza tego, żebyśmy się napominali, nauczali. Wiecie, ale sprawiedliwość bez miłości jest fałszywą sprawiedliwością, tak samo jak miłość bez sprawiedliwości jest fałszywą miłością. Te dwie rzeczy muszą iść w parze. A to jest potrzebne nam, a do tego jest potrzebne nam właśnie to pokorne serce. Uniżone serce przed Bożym majestatem, przed Bożym świętym obliczem, przed moimi braćmi i moimi siostrami. Uniżone serce, które powoduje, że Boże błogosławieństwo zaczyna spływać do mojego życia, które powoduje, że Bóg może wykonywać swoją pracę w moim życiu. Nasz Bóg jest wielkim Bogiem, wspaniałym, potężnym Panem, Królem Królów i Panem Panów. Tak jest napisane, tak wierzymy i myślę, że doświadczamy tego w naszym życiu. My byśmy chcieli przeżywać cuda, ja też bym chciał przeżywać cuda. Chciałbym, żeby Pan Bóg jeszcze bardziej wykonywał swoją pracę i w moim życiu, w życiu mojej rodziny, w życiu naszego zboru, w życiu Kościoła, który jest na całej kuli ziemskiej. Chciałbym bardzo mocno. Wiecie, ale najważniejszą rzeczą, jaką Duch Święty wykonuje na tej ziemi, to jest praca nad twoim i moim charakterem.
I często, niestety w swoim życiu nie potrafię się poddać pod tą pracę Ducha Świętego. A On przygotowuje mnie, albo chce mnie przygotować do tego, abym był ukształtowany, abym mógł trafić właśnie przez te wąskie bramy do nieba. A do tego potrzebne jest właśnie dla każdego jednego z nas ta pokora i uniżenie. Ta pokora i uniżenie przed Jego świętym majestatem, przed Jego świętym tronem. My za moment będziemy się modlić. Pozwólcie, że przeczytamy jeszcze jedno miejsce z Bożego Słowa i niech ono będzie taką zachętą, ale też naszą prośbą, naszą modlitwą do żywego Boga. To jest wypowiedź Pana Jezusa, Ewangelia Mateusza, 11 rozdział i 29 werset. My znamy dobrze to miejsce Bożego Słowa. My często prosimy: Boże, pomóż nam, zmiłuj się nad nami, daj nam ukojenie dla dusz naszych. I tu jest pewna definicja, którą Pan Jezus przedstawia dla mnie i dla ciebie. I mówi tak: weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Takie proste, takie łatwe. Mieć w swoim sercu pokój, mieć w swoim sercu radość, mieć w swoim sercu ukojenie duszy. A myślę, że różne sytuacje przeżywamy i potrzebujemy. Ja jako pierwszy potrzebuję Bożej łaski, Bożego miłosierdzia, Bożej pomocy i Bożego błogosławieństwa, abym miał ukojenie właśnie dla mojej duszy, dla mojego serca. Jak często tam brakuje właśnie tego pokoju. Bo bardzo często różne sytuacje, różne problemy przynoszą właśnie ten niepokój do mojego życia. A Pan Jezus mówi tak bardzo wyraźnie. Weź na siebie moje jarzmo i ucz się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca. My uklękniemy, będziemy się modlić. Panie Jezu, daj nam siły, abyśmy mogli się uczyć Twojej cichości.